Dziś opowiem Wam o właściwościach i zastosowaniu ostropestu. Zarówno nasion ostropestu, ale również oleju z nich pozyskanego. Cześć, nazywam się Karolina Gawrońska i jestem dietetyczką. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o ostropeście, ponieważ jest on bardzo, bardzo ciekawy i wartościowy. Ostropest jest bogactwem składników bioaktywnych, które mają dość szerokie i wszechstronne działanie. To w głównej mierze działanie ochronne na przewód pokarmowy, ale to działanie również polega na stymulacji wydzielania soków żołądkowych. Nasiona ostropestu zawierają sylimarynę. Sylimaryna to najcenniejsza substancja w nasionach ostropestu, ponieważ to głównie dzięki niej ostropest wykazuje właściwości regenerujące i ochronne na wątrobę. W ostropeście znajdują się również olejki eteryczne i gorycze. Bardzo ważna jest również zawartość witaminy E, która jest tak zwaną witaminą młodości. Jest to naturalny przeciwutleniacz. Można by wymieniać naprawdę wiele, ponieważ w ostropeście znajduje się pełno tych składników bioaktywnych o mniej lub bardziej skomplikowanych nazwach. Ale jeśli mielibyście zapamiętać z tego filmu chociaż jedną najważniejszą rzecz, to jest to zawartość sylimaryny. Troszkę więcej o sylimarynie: jest to kompleks związków o właściwościach regenerujących wątrobę i chroniących ją przed uszkodzeniami. Do tego sylimaryna wspiera pracę całego układu odpornościowego, jest przeciwutleniaczem. Ostropest można włączyć do swojej diety na wiele sposobów i tak na dobrą sprawę w wielu formach. Możemy wybrać nasiona ostropestu albo olej z ostropestu. W sklepie Olini znajdują się zarówno całe nasiona ostropestu, ale również już zmielone. Nasiona ostropestu w głównej mierze różnią się od oleju z ostropestu tym, że posiadają one więcej tej sylimaryny. Sylimaryna w głównej mierze znajduje się w łupinkach, dlatego jest jej tutaj najwięcej. Warto pamiętać, że największą biodostępność tych wszystkich składników bioaktywnych i właściwości uzyskamy przy zmielonych nasionach ostropestu. Najlepiej jest mielić ostropest na świeżo, tuż przed spożyciem. Przyda się tutaj młynek do kawy, taki zwykły, tradycyjny, na pewno sobie z tym poradzi, ale również możecie spróbować z blenderem, z ostrzami. Jeśli nie macie możliwości mielenia samodzielnie ostropestu w domu, no to wtedy wiadomo, najlepiej jest wybrać już tą wcześniej zmieloną wersję. Nasiona ostropestu oczywiście można jeść w całości, ale pamiętajcie o tym, że największa biodostępność jest wtedy, gdy je zmielimy. Takie zmielone nasiona ostropestu, zazwyczaj dwie łyżeczki, można dodać do smoothie, można dodać do dowolnego koktajlu, owsianki, jogurtu Podczas pieczenia chleba, naleśników, naprawdę do wszystkiego, czego tylko chcecie. Jeśli chodzi o olej z ostropestu, to można go w głównej mierze cenić za zawartość naturalnych przeciwutleniaczy, w tym witaminy E i za dużą zawartość nienasyconych kwasów tłuszczowych. Przy zakupie oleju pamiętajcie o tym, że powinien on być świeżo tłoczony, zimno tłoczony, nierafinowany, niefiltrowany i odpowiednio przechowywany w ciemnym szkle i niskiej temperaturze. Dzięki zawartości nienasyconych kwasów tłuszczowych olej z ostropestu jest w stanie obniżyć ten tak zwany zły cholesterol i podwyższyć ten dobry. Olej z ostropestu ma taki lekko orzechowy i goryczkowy posmak. Jest on świetnym dodatkiem do potraw i przede wszystkim do przeróżnych dressingów do sałatek. Ta delikatna cierpkość oleju z ostropestu jest w stanie naprawdę świetnie podkręcić smak każdej potrawy. Wiele osób ceni ten olej nie tylko za te świetne właściwości, zawartość witaminy E oraz zawartość nienasyconych kwasów tłuszczowych, ale również za smak. Tym olejem możecie polewać sałatki, możecie po prostu maczać w tym oleju chleb i naprawdę stosować go wszędzie tam, gdzie normalnie dodalibyście normalny olej. Ale oczywiście najważniejsza rzecz, tego oleju nie stosujemy do smażenia, do gotowania i nie poddajemy tego oleju obróbce termicznej. Polewamy już gotowe potrawy, najlepiej chłodne. Jest to olej nierafinowany, dlatego nie znosi on zbyt dobrze wysokich temperatur. Smak oleju z ostropestu naprawdę ciężko jest opisać. Jest on bardzo oryginalny i jedyny w swoim rodzaju. Wydaje mi się, że będziecie musieli go po prostu przetestować. Olej z ostropestu, jak widzicie, ma dość jasno-żółty kolor. Jest delikatnie mętny i ma taki bardzo przyjemny, ja bym go nazwała orzechowo-ziołowy aromat i smak. Ja osobiście najbardziej lubię się delektować tym olejem po prostu z dodatkiem świeżego chleba. Tak więc możecie włączyć do swojej diety zarówno nasiona ostropestu, ale również olej z ostropestu. Każde z nich z pewnością znajdą świetne zastosowanie w Waszej kuchni. To wszystko na dzisiaj. Mamy nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, odwiedźcie nas na Facebooku, Instagramie i Snapchacie. Możecie również zerknąć na naszego bloga www.olejenazdrowie.pl. Jest to skarbnica wiedzy na temat zimno tłoczonych olejów i nie tylko. I widzimy się w następnym odcinku. Dajcie znać w komentarzach, czy przetestowaliście już olej z ostropestu lub nasiona ostropestu i co sądzicie. Ja tymczasem się z Wami żegnam i do zobaczenia następnym razem. Cześć!